Jesteśmy na targach Snow Expo w Warszawie, na Stadionie Narodowym, w pięknym miejscu, piękne targi, mnóstwo ludzi, wielkie zainteresowanie, a świadczy to o tym, że sporty zimowe w Polsce są bardzo, bardzo popularne. Można obejrzeć sprzęt wielu dostawców sprzętu sportowego do Polski, można zobaczyć pokazy mody, można dotknąć butów, zobaczyć, jak wygląda boot fitting, można wreszcie pojechać na trenażerze, który stacja Czarny Groń przywiozła na Stadion Narodowy.
Po raz pierwszy miałem okazję jeździć na takim symulatorze. To nie jest żadna zabawka, gdzie tylko się macha rączką, tylko naprawdę można się spocić i naprawdę jest ruch taki jak na nartach.
Zapraszam do strefy dzieci Akademii Kusznierewicza. Atrakcji na Snow Expo na pewno nie zabraknie. To będzie wystawa nie tylko dla profesjonalistów i fanów, ale dla całych rodzin.
Jest naprawdę wspaniale, jest bardzo fajna atmosfera i mam nadzieję, że tak będzie, że sporty zimowe w Polsce będą miały pewien renesans, który jest nam potrzebny.